I tak się tu zasiedziałam. Muszę wrócić, zanim mój stan się pogorszy.
Azazel, proszę cię! Para rosnących rogów to nie koniec świata!
Łatwo ci powiedzieć, nie jesteś aniołem jak ja.
Słuchaj, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Pomyśl tylko, ile ta zmiana wniesie do twoich badań.
Mogłabym się wtedy dowiedzieć, jak to jest być jedną z was.
I poznać sekrety, o których żadnemu aniołowi się nie śniło.
Dobry Boziu! Niech się dzieje wola nieba! Lucyfer, a czy wyrośnie mi też ogon?
Oczywiście, że tak, słońce.
To odkrycie będzie przełomowe! Nie mogę się doczekać, jak to zmieni naszą przyszłość!
Cieszę się twoim szczęściem, Azazel.